Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry, panie redaktor.
W minionym tygodniu wpłynęły od mieszkańców następujące pytania. Panie burmistrzu, jestem mieszkańcem ulicy Gdańskiej i chciałbym się dowiedzieć, czy jest w planie naprawa drogi od strony podwórka zaczynającego się od klatki numer 8. Jeśli nie, to w jaki sposób zgłosić ten problem? W obecnym stanie droga jest tak zniszczona, że wjazd samochodem jest utrudniony, a po opadach deszczu wręcz niemożliwy.
Od kilku lat realizujemy te zadania związane z utwardzaniem tych przysłowiowych podwórek czy tych przejazdów za podwórkami między budynkami a garażami. Natomiast zawsze się zaczyna to od inicjatywy ze strony wspólnoty mieszkaniowej, mieszkańców. Jeżeli taka inicjatywa występuje, wtedy do końca września powinno być takie zgłoszenie, że jesteśmy zainteresowani, że tam jakieś środki też mamy uzbierane, które dołożymy do tego zadania i wtedy wpisujemy w plan, w budżet gminy na rok następny. Jest to zadanie możliwe do zrealizowania.
Kolejne pytanie dotyczy programu Rodzina 500+, a mianowicie kiedy rusza wypłata 500+.
W gminie Zbąszynek już ruszyła taka wypłata. W kwietniu wypłaciliśmy 29, to były pierwsze wypłaty, które zostały dokonane, 29 wypłat. Oczywiście dotyczyło to przede wszystkim rodzin tam, gdzie dwójka dzieci i więcej, ponieważ tam te dokumenty nie wymagają tak wielkiej weryfikacji. Natomiast generalnie złożono wniosków ponad 400 na prawie 600 dzieci. Z tego, co jest takim niepokojącym zjawiskiem, 170 wniosków od rodzin z jednym dzieckiem, czyli świadczy to o tym, że poziom zasobności, majętności naszej gminy jest stosunkowo niski, bo przypomnę, że jeżeli jedno dziecko, to ten dochód nie może przekraczać 800 zł na rodzinę, co w wypadku rodziny trzyosobowej jest, jak widać, niskim dochodem i 169 dokładnie takich podań wpłynęło, a więc świadczy to o małej zasobności tej takiej majętności naszych rodzin.
Następne pytanie dotyczy remontu ulicy Małej w Dąbrówce Wielkopolskiej. Mieszkaniec jest zainteresowany terminem rozpoczęcia tej inwestycji.
Znaczy nie lubię generalnie określeń takich kiedy wreszcie, ponieważ ta ulica jest planowana do zrobienia w 2017 roku i tak to zostanie wykonane. Obecnie jesteśmy na etapie kończenia dokumentacji projektowej na wykonanie tej ulicy. Oczywiście mówimy o fragmencie ulicy Małej od ulicy Dworcowej do ulicy Poznańskiej. Ten fragment natomiast przy kościele on nie jest objęty czasowo w tym samym programie.
Kolejne pytanie brzmi: Panie burmistrzu, czy jest szansa na realizację połączenia gminy Zbąszynek z gminą Babimojsk ścieżką rowerową? Czy są prowadzone jakieś rozmowy na ten temat?
Jest taka szansa, są prowadzone rozmowy, powiem więcej, są podjęte uchwały stosowne o wspólnej realizacji takiego przedsięwzięcia między czterema gminami, to jest Kargowa, Babimost, Zbąszynek, Trzciel. I tu mówimy o takiej tej ścieżce rowerowej czy trasie rowerowej północ-południe, czyli nie tylko z gminą Babimost, ale i z gminą Kargowa, czyli tu będzie to włączenie się również w obszar tej gminy, a również tu w stronę północy, czyli w stronę Chociszewa, Lutola, również ta ścieżka będzie poprowadzona. I tu chcemy, będziemy się starali o środki w ramach Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Stosowne dokumenty są przygotowywane, ponieważ we wrześniu tego roku ma być nabór i mam nadzieję, że na ten termin zdążymy z dokumentacją, żeby wystartować w tym przetargu konkursie.
I ostatnie pytanie. Czy istnieje szansa, by planowane ścieżki rowerowe w gminie były wykonane z asfaltu, a nie z kostki betonowej?
Wszystkie te nowe projekty od tego roku są realizowane, czy będą realizowane właśnie w asfalcie, podobnie jak to zrobiła w tym fragmencie swoich niektórych ścieżek gmina Babimost, a szczególnie tej głównej w stronę Kramska. Także to będą dokładnie takie same ścieżki szerokości 2,5 metra asfaltowe. Pierwszą taką będzie zrobiona ścieżka między właśnie Kosieczynem a Chlastawą. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku, gdzieś we wrześniu powinniśmy rozpocząć. Także na koniec roku powinna już być gotowa i takie będą już powielane później w następnych tych fragmentach naszej gminy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.